Witam ponownie wszystkich w kolejnym wideo. Dzisiaj pokażemy Wam, mówiąc garażowym żargonem, jak usunąć crash datę z modułu S R S Forda Fiesty. Czyli mówiąc po polsku, pokażemy procedurę usuwania zdarzenia o wypadku z modułu poduszki powietrznej. Na przykładzie modułu z Forda Fiesty za pomocą rewelacyjnych narzędzi firmy Astel. Airbag Service Tool i Smart O B D CAN Tool. Zanim zaczniemy, powiem w telegraficznym skrócie kilka słów na temat samych narzędzi. W tym przypadku będę używał Airbag Service Tool, w skrócie możemy mówić A S T, i jest to oprogramowanie z kluczem sprzętowym zwanym U S B Dongle. Tak, to właśnie ten zielony pendrive podobny klucz U S B z elektroniką w środku. Dzięki temu oprogramowaniu możesz wyczyścić crash daty z około sześciu tysięcy różnych poduszek powietrznych i ta liczba wciąż rośnie. Ale potrzebujemy również fizycznego łącznika pomiędzy oprogramowaniem a modułem i tu przychodzi nam z pomocą Smart O B D CAN Tool, potocznie Smart O B D. Jest to urządzenie, które właśnie widzicie, zakończone wtykiem O B D dwa wraz z zasilaczem i kabelkami do połączeń na stole. Przy pracy z modułami poduszek powietrznych czasami będziecie potrzebować też innych urządzeń firmy Astel, ale o tym kiedy indziej. Ok, narzędzia mamy gotowe. To przyjrzyjmy się zatem pacjentowi, nad którym dzisiaj będziemy pracować. I to, co teraz powiem, dla większości jest oczywiste, ale należy tu wspomnieć, że usunięcie tak zwanej crash daty z modułu S R S robimy na samym końcu, zaraz po wymianie wszelkich sensorów, poduszek, naprawie pasów, napinaczy i tak dalej. Czyli wszystko to, co zostało uszkodzone podczas wypadku, musi być wymienione, a dopiero na końcu usuwamy informację o zdarzeniu z modułu poduszki powietrznej. A całą operację oczywiście wykonamy na stole. No to zaczynamy. Najpierw musimy pobrać sterowniki oraz oprogramowanie. Ja pobiorę z jednego z naszych serwerów, ale można też od producenta. Idziemy zatem na stronę, której adres widnieje na ekranie, klikamy Open File Server i logujemy się danymi podanymi powyżej. Teraz pobieramy sterowniki i oprogramowanie. Można również pobrać wszystko ze strony producenta. Kiedy sterowniki i oprogramowanie mamy już u siebie na dysku, zaczynamy instalację. Oprogramowanie nie wymaga instalacji, wystarczy umieścić je w dowolnym katalogu i uruchamiając je z niego. Można również utworzyć skrót na pulpicie. No i nie zapomnij też o dongle, czyli kluczu sprzętowym, który należy umieścić w porcie U S B komputera, z którego korzystamy. Ok, kiedy wszystko jest już gotowe, uruchamiamy software i szukamy naszego modułu.
Jak widzicie, jest tutaj. Klikamy poniżej na zdjęcie, ponieważ szukamy informacji, jak podłączyć moduł, aby odczytać z niego dane. Ok, kiedy moduł jest już połączony ze Smart O B D Tool przy pomocy taśmy przewodów, przechodzimy do oprogramowania i klikamy Do It, czyli zrób to. Teraz program łączy się z serwerem w celu sprawdzenia, czy nowe aktualizacje są dostępne. Dlatego też ważne jest, aby nasz komputer był podłączony do internetu. Poza tym trwa sprawdzanie zabezpieczeń i finalnie otwiera się nam kolejne okno, jak widzicie. A tu klikamy Connect and Read D T C. No i w tym momencie program łączy się z modułem i odczytuje Diagnostic Trouble Codes, czyli diagnostyczne kody usterek. Cały proces w naszym przypadku trwa około jednej minuty. Jak widzicie, zostały odczytane błędy. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że robimy całą operację na stole i moduł nie ma kontaktu z czujnikami i innymi elementami elektroniki samochodowej. Widzimy tutaj między innymi błędy takie jak awaria obwodu silniczka podnośnika szyby pasażera, utracona komunikacja z E C M, czyli modułem sterującym silnikiem, oraz P C M, czyli modułem sterującym układem napędowym, ponadto utracona komunikacja z B C M i wiele innych. Oczywiście jest to normalne i nic z tym nie zrobimy, zostawimy tak jak jest. Przechodzimy zatem do odczytu pamięci E E PROM. Klikamy zatem Read E E PROM. Cały proces odczytu pamięci E E PROM trwa ponad trzy minuty, więc przyspieszmy trochę wideo. Jak widzicie, zostaliśmy poproszeni, aby odłączyć zasilanie od modułu. Teraz klikamy OK. Czekamy trzydzieści sekund i podłączamy zasilanie ponownie. Dobrym zwyczajem jest też zapisanie zawartości odczytanej pamięci E E PROM do pliku bin. Po prostu w razie czego, gdyby poszło coś nie tak. Klikamy zatem Save i zapisujemy w dogodnym dla siebie miejscu. Teraz czyścimy pamięć z crash daty, czyli po naszemu wymazujemy z pamięci E E PROM zdarzenie o wypadku, klikając Clear Crash by Dump. Początkujący zapytałby, dlaczego dump? Dump to nic innego jak zrzut pamięci, a my właśnie odczytaliśmy zawartość pamięci E E PROM, więc mamy ten zrzut i wymazujemy z niego zapis, który powstał na wskutek wypadku. Jak widzicie, trwa to błyskawicznie i o udanej operacji świadczy ten oto komunikat Clearing Crash from Dump File OK. I tak jak wspomniałem poprzednio, dobrym zwyczajem jest zapisywanie zawartości pamięci E E PROM sprzed i po operacji, tak na wszelki wypadek.
Klikamy Write E P ROM. Pamięć E P ROM zostaje wtedy wymazana i zastąpiona zawartością z wyczyszczonym zdarzeniem wypadku. W naszym przypadku trwa to około dwóch minutek i zostaje zwieńczone komunikatem Write E P ROM OK. Jeśli coś pójdzie nie tak, utracimy połączenie, wyłączą prąd, bateria padnie i tak dalej, to zawsze mamy naszą kopię zapasową i możemy powtórzyć całą operację od nowa. A jeśli moduł okaże się uszkodzony, to również zawartość E P ROM można wczytać do kompletnie nowego modułu, ale pamiętajcie, że musi on być bliźniaczy, z identycznymi oznaczeniami. Ok, jak widzicie, po wczytaniu musimy ponownie zdjąć zasilanie z modułu, co też robimy. Teraz klikamy OK. Czekamy trzydzieści sekund i podłączamy zasilanie ponownie. Teraz pozostaje wyczyścić błędy za pomocą Clear Errors. O pomyślności tej operacji zostaliśmy właśnie poinformowani przez komunikat Clear Errors OK. No i świetnie, i w tym miejscu kończy się czynność usuwania crash daty z modułu poduszki powietrznej. Teraz, aby zweryfikować nasz wysiłek, musimy włożyć moduł do auta i sprawdzić, czy na desce rozdzielczej świeci się kontrolka poduszki powietrznej. Jeśli nie, to znaczy, że wszystko w porządku, a cała operacja usuwania zdarzenia o wypadku przebiegła pomyślnie. A jako ciekawostkę dodam, że możecie już na stole sprawdzić, czy program dokonał zmian w pamięci E P ROM, porównując za pomocą ulubionego hex edytora pliki zapisane wcześniej jako kopie zapasowe sprzed i po całej operacji. I jak widzicie, są zmiany. No i to już wszystko. Musicie jednak pamiętać, że Airbag Service Tool, czyli A S T, to jedno z lepszych rozwiązań na rynku do naprawy modułów poduszek powietrznych docenianych na całym świecie, a przede wszystkim jest naszej rodzimej produkcji. A S T wymaga rocznej subskrypcji, dzięki czemu projekt jest ciągle rozwijany, a liczba obsługiwanych modułów poduszek powietrznych rośnie naprawdę w szybkim tempie. Ja już się z Wami żegnam, wciśnijcie na koniec kciuk w górę lub w dół i zostawcie komentarz, abyśmy wiedzieli, czy Wam się to wideo podobało lub nie. A kontakt z nami, jak i linki do naszych sklepów znajdziecie w opisie pod filmem. To do następnego, cześć!